Dobiega końca budowa kompleksu sportowo-rekreacyjnego przy ulicy Białogórskiej w Sanoku. W jego skład wchodzą 4 boiska do siatkówki, badmintona, unihokeja i koszykówki. Będzie także możliwość gry w tenisa ziemnego. Ponadto dzieci, młodzież, ale również dorośli będą mogli skorzystać z siłowni, zmodernizowanego skateparku, pola do minigolfa oraz piłkarzyków i szachów. Będzie można zagrać w tenisa stołowego. Teren zostanie oświetlony. W pierwszym etapie odnowiono i poszerzono strefę parkowania. Łącznie zlokalizowano tam 90 miejsc parkingowych zarówno dla samochodów osobowych, jak i dla autobusów. Z kolei w trzecim etapie powstanie niespełna 4-kilometrowa ścieżka rowerowa, a na Białej Górze single track o długości 7 km.
Czekaliśmy długo, ale cieszy, że wreszcie mamy kompleks takich obiektów, z których mogą korzystać sanoczanie i to ci najmłodsi, i również ci najstarsi, ale jest to też jeszcze jakaś tam oferta z całą pewnością dla turystów. Być może to jest jedna z tych inwestycji, która na chwilę ich zatrzyma w mieście.
Jest to inwestycja bardzo długo wyczekiwana. Cieszy mnie fakt, że właśnie w tym miejscu, bo tu zawsze był teren taki zaniedbany, dawniej składowisko śniegu. Teraz ten teren, jak widzimy, pięknie wygląda. Są trzy boiska, jedno boisko do unihokeja, boisko pełnowymiarowe za moimi plecami do koszykówki. W pewnym czasie będziemy zorganizować nawet tutaj turniej koszykówki. Marzy mi się to bardzo i będę zabiegał, żeby taki turniej tutaj powstał. Po prawej stronie widzimy boisko do siatkówki i do tenisa ziemnego. Także będzie służył na pewno mieszkańcom, dzieciom, no i na pewno turystom, bo też powstał duży też parking, który się będą mogli zaparkować, będzie służył przy wielkich imprezach. Jest powiększony, bardzo mnie cieszy ten fakt.
Dzieci przed komputerami to potem są trochę <laughs> za słabe. Za słabe w sporcie się nawet nie potrafią wykazać, chociaż to są to może słowa trochę ostre, ale tak jest. Takie jest życie. Ale ten plac to jest chyba wielkim szczęściem dla dzielnicy i dla całego miasta Sanoka, że on powstał po tylu latach, gdzieśmy się, Rada Dzielnicy starała się to zadanie w jakiś sposób rozpocząć.
To jest inwestycja bardzo przydatna, szczególnie w tej części Sanoka, w tej części naszej dzielnicy Wójtostwo. Jest to inwestycja, o którą zabiegaliśmy już wiele lat. Rada Dzielnicy wnioskowała o to, aby ten teren zagospodarować już w poprzedniej kadencji. W roku 2020 do projektu budżetu składałem wnioski, aby ten teren zagospodarować, bo koncepcja była już przygotowana. Także wiele lat o tą inwestycję wiele osób zabiegało. I dzisiaj na pewno możemy cieszyć się z tego kompleksu, który jest tutaj oddawany, wspólnie ze ścieżkami rowerowymi, które tutaj powstaną. No, udało się pozyskać na ten cel 8 milionów złotych z funduszu dla gmin górskich. Trzeba powiedzieć tutaj ciepłe słowo o poprzedniej kadencji, o poprzedniej Radzie Miasta i burmistrzu świętej pamięci, bo to w dużej mierze dzięki tamtej kadencji te środki udało się pozyskać, gdyż fundusz dla gmin górskich był tak skonstruowany, że 40% średniorocznych wydatków inwestycyjnych z poprzednich lat, maksymalnie 8 milionów mogło być przekazane gminom na cele turystyczne i to udało się zrealizować. Miasto wystąpiło o te środki, te środki pozyskało i należy się cieszyć, że w taki sposób te środki zostały wykorzystane i taka inwestycja tutaj powstaje, bo na pewno ta inwestycja przyda się nie tylko dzieciakom, ale także i turystom. Jest to atrakcja dla wielu osób, które tutaj przybywają i oby jak najdłużej ta inwestycja służyła.
Ten kompleks, na którym się znajdujemy, jest w tym miejscu bardzo potrzebny, zwłaszcza dla mieszkańców Białej Góry, ponieważ najbliższy kompleks, taki teren, gdzie można przyjść spokojnie, spędzić czas z dziećmi, jest na ulicy Traugutta. Także teraz dzieci wraz z rodzicami będą mogli sobie tutaj przyjść, spokojnie spędzić ten czas, pojeździć na rowerze, pograć czy w koszykówkę, czy w siatkówkę. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo dobra inwestycja.
Rozwój mieszkańców, rozwój miasta to nie tylko, jak czasami mówimy, drogi, prawda, lokalne i dziury w nich, ale to również rozwój kulturalny i rozwój taki rekreacyjno-sportowy, a ta rekreacja i sport ma bardzo duże znaczenie, zwłaszcza jeżeli popatrzymy z punktu widzenia młodzieży, bo jest to bardzo zdrowa i fajna alternatywa na dzisiejsze czasy dla młodzieży. Kwestia teraz zachęcenia, żeby chcieli z tego korzystać.
Świętej pamięci już Adam Ryniak, członek Rady Dzielnicy, później radnym Rady Miasta i on też koło tego projektu chodził i udało się. I jego słowa można tu przytaczać, można powiedzieć na każdym kroku. Mniej na mównicy, więcej w okolicy. I to jest prawda, to się sprawdza, bo jak się jest w terenie, to potem widać po jakimś czasie efekty.
Rada Dzielnicy jeszcze poprzedniej kadencji mocno zabiegała o to, aby wykorzystać ten teren, który jest terenem bardzo urokliwym, w bardzo fajnym miejscu, blisko Sanu, aby właśnie wykorzystać go pod taką inwestycję rekreacyjną. Cieszymy się, że to się udało.
Realizowany projekt to ważna dla wójtostwa inwestycja. Potrzeb w dzielnicy jest jednak zdecydowanie więcej. Od lat mówi się choćby o pilnej konieczności remontu ulicy Cegielnianej czy o rewitalizacji Ogródka Jordanowskiego.
Są remonty dróg, są, tak jak widzimy, Armii Krajowej poprzeczna, Kwiatowa i to okoliczne drogi. No, brakuje jeszcze tej remontu ulicy Cegielnianej, która bardzo potrzebna. No i Biała Góra, która jest też trochę w ostatnim czasie zaniedbana, ale powoli do przodu i myślę, że będzie dobrze.
Wójtostwo na pewno nie należy do tych dzielnic, które już niczego nie potrzebują, wręcz przeciwnie. Wiele inwestycji należałoby tutaj jeszcze zrealizować, chociażby drogowych. No już nie mówię o moście, to nie leży w gestii miasta, ale na pewno jest to jedna z priorytetowych inwestycji, która wymaga poprawy na tej dzielnicy. No też są takie miejsca jak chociażby Ogródek Jordanowski na Wójtostwie, który niewątpliwie wymaga pilnej potrzeby. Już w tym roku do budżetu tegorocznego wnioskowałem o to, aby środki finansowe na ten cel przeznaczyć. Niestety większość koalicyjna, większość burmistrza na komisji finansowej nie poparła tego wniosku, ale będę konsekwentny w tym zakresie i mam nadzieję, że znajdzie się większość, albo w końcu też przekona się i burmistrz do tego, że Ogródek Jordanowski należy, w Ogródek Jordanowski należy zainwestować, bo on wymaga pilnej naprawy, pilnych inwestycji, no chociażby żeby powstały zbliżone kompleksy takie jak ten, na którym tutaj jesteśmy, ale też żeby powstał taki kompleksowy plac zabaw dla dzieci, żeby rodzice z dziećmi mieli gdzie wychodzić i mieli gdzie miło spędzać popołudnia czy wolne chwile.